Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Katlima Games i witam Was w trzynastym odcinku grudniowym. I zapraszam Was na drugi odcinek z gry Planet Zoo. Może od razu wznówmy sobie moje zoo. I o, nowe nagrody sto listków, okej, okej. I wznówmy. Od ostatniego odcinka nie grałam. Yy, no, nie miałam po prostu zbytnio czasu, żeby pograć trochę tutaj. Mm, ale myślę, że właśnie w dzisiejszym odcinku e, zbudujemy mój pierwszy wybieg. Może po prostu zatrzymajmy tutaj sobie o, czas. I jeżeli ktoś nie widział pierwszego odcinka, to koniecznie wpadajcie y, zobaczyć. Dobra, jak mówiłam, tu będzie mój pierwszy wybieg. A nie, trochę wiecie co, chcę ja, ja chcę, w sensie chcę, yy, <laughs> chcę słońce, może tak powiem. Dobrze, dobrze. A poczekajcie, a czy na przykład jak zatrzymam, to mogę dać sobie? Nie mogę, dobra. Jest dwudziesta pierwsza. Dobra, więc co? Oczywiście łapeczka w górę, subskrypcja i, i co? Możecie napisać komentarz, jaki chcielibyście film yy, w grudniu. Zobaczcie, tutaj siedzą nasi pracownicy, których trochę ostatnio zatrudniłam. Okej. Dobrze, ja bym chciała ogólnie tak zobaczyć mój handel chyba zwierzętami, magazyn, brak, historia, brak. A, dobra, historia handlu tutaj y, moje, tutaj pawie, pawie, dobra, mam pawie i tutaj one są. I ja chyba tak mogę je przesunąć sobie tutaj, dobrze. Czyli iksik, o, dobra, więc robimy mm, wybieg dla pawi. Ogólnie tak, ja na początku zobaczyłabym w Zoopedii, tak, Zoopedia. I to, to są yy, kogo pawie, pawie, poczekajcie na py. I chciałabym zobaczyć, jaką, wiecie, oni mają powierzchnię swojego życia, coś takiego. Yy, czyli tutaj ogrodzenie to nie, poczekajcie, siedlisko naturalne. trzysta metrów kwadratowych. Tylko ciekawe, czy to jest na jedną, na jednego osobnika, czy jakby dla wszystkich. To jestem ciekawa. Aha, patrzcie, jeden dorosły. Okej, o dwóch dorosłych. Dajmy sobie tutaj na przykład dwóch młodych. Coś, coś takiego. Okej, czyli tak z czterysta damy. I wielkość grupy Czyli cztery dwadzieścia. Okej. Dobra. Mm, to może chodźmy tu wybieg? Nie. Początkowo budownictwo. Nie, poczekajcie. Projekty nie. O, bariery. Tak, tak, tak. Barierki. I tu myślę, że chyba damy taką siatkę. Aha, poczekajcie, bo to jest w sumie za zero. Hmm. Chociaż ta siatka mi tutaj bardziej pasuje, to jest szkło. Kłody. Hmm. Nie wiem. W sumie ta siatka chyba by była lepsza. Dobra, więc co? Może tutaj tak zrobimy. O kurde, dobra. Ja tu naprawdę nic nie widzę. W sensie jest ciemno. E, dobra. I teraz, poczekajcie, muszę się trochę obrócić. O, o, o. Dobra. I możemy po prostu zrobić taki kwadrat, zrobimy. Jestem ogólnie ciekawa, ile to ma metrów. Czemu tu nie piszę? A patrzcie, mogę sobie długość zwiększyć. Okej. Mm. Cztery. A czy tutaj... Chyba jeszcze trochę krzywo. Dobra. I tam mam jakąś sytuację alarmową dziwną. O, okej, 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 okej. To tak to wygląda. Dalej nie wiem, ile to jest, wiecie, metrów czy tam czegokolwiek. Ale dobra. Mm, tutaj jakieś problemy są. Nie może znaleźć pomieszczenia. Jak to nie może znaleźć pomieszczenia socjalnego? Eee, pomieszczenie socjalne to jest kwarantanna, centrum badawcze, warsztat. Pomieszczenie socjalne. Hmm. cztery na cztery. Dobrze. Sprzedawca. Nie może pomieszczenia socjalnego. Dobra, to musimy chyba jakieś pomieszczenie socjalne. Tylko kurde, tutaj nie wiem, gdzie to... Czekajcie, zatrzymamy czas. Mm. Udogodnienia nie. O, o, o. I pomieszczenie, Pomieszczenie socjalne, dobra, mamy, mamy tutaj. Zetka. A, drzwi są tu, dobra. O, o, o. Proszę bardzo. Bez krzyku. Bardzo ładnie mają. Powinni mieć. Zwierzę jest gotowe do opuszczenia kwarantanny. Okej, no to za chwilę tutaj sobie opuszczą kwarantannę, ale na początku y, musimy jeszcze wy... Poczekajcie, chyba wybieg barierki. O, musimy dać jakieś tu wejście. Brama wybiegu, okej. I ja bym tu chyba dała tak bardziej z boczku. Mm, tutaj coś takiego. O, okej, tu damy. I teraz tę trasę wziąć. O, to sobie tutaj powiększę. No dobra, coś, coś takiego. A nie, poczekajcie, bo ja to cofam chyba, dobra. I tutaj mamy ścieżki dla personelu i ja tutaj sobie... Kurde, takie wielkie to ja nie chcę. Też taką, poczekajcie. A szerokość to cztery, dobra. O. Okej, bardzo fajnie, bardzo fajnie to wygląda. Tak, tak, tak to ma właśnie wyglądać. Mm, okej. Okay. Co dalej, co dalej? Barierki i to chyba wszystko. Szklana śluza toru. Bramka dla gości. Uuu, fajnie. Ale nie, dobra, na razie nie będziemy. I tu jest szklana brama wybiegu. Okej, ale to też nie bierzemy. Dobra. Więc co, teraz chyba możemy te nasze zwierzątka tu przenieść. Yy, a jak ja mam je przenieść? A, tak. Tu chyba. Dobra, zaplanowano dostawę. Hmm. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Idzie tu nasz pan na kwarantannę. O, nasz paw, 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 paw. Dobra. Biegnie gościu tutaj. Okej. Idzie, idzie. Tutaj, tutaj będzie biegł. Dobra, dawaj, gościu. Biegnij. Muszę mojego Pawka z... O nie. Jej! Patrzcie. To jest chyba pani samica. Nie, samiec, samiec, sorry, jest samiec. A tu pani samica. Fajnie. Ale słodziaczki. Patrzcie, możemy sobie je tutaj obejrzeć. Uuu.
Jaka ładna, zobaczcie, o kurczaczki. No. Ładna, ładna, dobra. Chcę stąd wyjść. <laughs> O, patrzcie, pierwsi goście, pierwsi goście. <gasps> Jej. Patrzcie. I co mamy? O, trzydzieści jeden osób. Dobra. I co? I teraz chyba... O, patrzcie. Tu mamy nasz teren, jak on tutaj wygląda. O, patrzcie, one lubią glebę, lubią. I trawę krótką. Trawa krótka, dobra. Damy im tutaj trawę krótką od razu. O, chcę intensywność. O, jakie duże. No, patrzcie tutaj. O, o, o. I teraz mają za, dłu-, za dużo trawy krótkiej. A jestem ogólnie ciekawa. Okej. O, patrzcie, mają tysiąc dwieście aż poruszania, okej. Okej, okej, okej. Śniegu tu nie. Piasku trochę. Tylko czekajcie, ja może im... Tylko czekajcie, czy one lubią schron? Za mało schronień. Hmm. Rozmaicenie. I, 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 i. Ja właśnie nie wiem, czy one chcą jakiś... Hmm. Czy one jakby chcą jakiś domek? <laughs> Nie wiem, tu chyba mogę zobaczyć. Udogodnienia? Nie, poczekajcie, wybieg. O, wybieg chyba. Mm. I tu mogę sobie wybrać gatunek, to będzie p, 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 paw, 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 indyjski. O, patrzcie, są jakieś drewniane schrony. Takie malutkie słodziaczki. O, ja bym dała taki chyba wie... Co ten gościu tu robi? Dobra, ja bym chyba dała taki większy. A poczekajcie, bo on jest taki. O, tu mamy taki z daszkiem. A tu mamy taki mniejszy. Nie wiem, ogólnie da większy, wiecie? Tutaj nie robić ten. Tylko czym to się różni? osiem cztery dwa, osiem cztery dwa. Niczym. Hm. Okej. I to chyba ma tak być, tak? Czy tak? Dobra, ja bym tu chyba dała gdzieś domek. Jezu, mam sześćdziesiąt osób. <gasps> Kurczaczki, kurczaczki, dużo, dużo. Dobra, tu chyba damy... To, gościu, weź się posuń. Czy tak na środku? No dobra, damy na środku. Okej. I co? I tutaj jest schronienie. O, sto procent schronienia, dobra. I one tu chyba lubią miejsce do spania, miejsce do spania. Ło, jakie duże. Ja bym chyba im dała trawkę taką. Ale czemu nie? Duża, bardzo duża. Nie no, dajmy im dużą.
Czemu tego nie... O. Okej. Dobra. I tu mają jakieś rurki, w ogóle jakieś... Duża miska na karmę, duża miska na wodę, duże koryto na wodę, grzejnik. A po co im grzejnik? Mała, mała miska. Nie no, ja od razu będę brać duże miski. Tu damy dużą, tu damy na wodę. Rura i małe koryto jakieś. Dobra. Jedzenie, grzejniki, schronienie. Czyli one tutaj żadnych zabawek nie chcą. I nie potrzebują tak naprawdę. Tak? A czemu to jest urozmaicenie? Hmm. Hmm, hmm, hmm. Urozmaicenie. Czemu? A jakie ty potrzebujesz urozmaicenia? Dobra, to za chwilę sobie zobaczymy. Na pewno damy troszkę piasku im tu. Yy, poczekajcie, jak to się dawało. A, teren, teren, dobra, teren. Mamy piasek. Mm. Poczekajcie, może trochę zwiększę. O nie, takie duże. Okej. Tutaj wiecie, trochę, żeby miały też piasku i tutaj jest teren i tre, piasek, piasek, gleba. A, piasku też trochę lubią i trochę gleby też chcą. Dobra. Gleba. Ciężka gleba, lekka. Tutaj trochę sobie, wiecie, troszkę brudno tu będą miały. One w ogóle lubią glebę. Hmm. Ciekawe. O, gościu tutaj coś robi. Dobra, tak może pododajemy trochę gleby. Jak lubią to. To może damy jakieś drzewka. W sumie nawet nie wiem, jak tam pawie chodzą. Bardziej tak wiecie. Dumnie. Jup, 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 jup. Dobra, no macie tutaj. Ten piasek jeszcze może dodam dookoła. O nie, goście spadają. Czemu? Ale są na razie zadowoleni, głód. Pragnienie, toaleta, edukacja. No to za chwilę tutaj edukację im damy. A może zatrzymam. O, o, o. Trawa. No czemu jest za dużo trawy? No. Widzicie? Dobra. O, o. Dobra. <laughs> Takie kółeczko tu, ale trudno. Okej. I jak wygląda... Czemu urozmaicenie? Hmm. Nie wiem.
zero na dwa. A, ej, ja chyba wiem, o co chodzi. Wiecie chyba, o co chodzi. Chociaż nie wiem, czy ja dobrze myślę. Badania, obiekty, nie, poczekajcie. Poczekajcie, poczekajcie. I... Mm, zwierzęta. Poczekajcie. Badania. O, o, o. To chyba tutaj jest. Tylko tutaj są chociaż wybiegi, obiekty, edukacja, transport. No to na razie nie. Badania, badania weterynaryjne. Paw. O, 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 patrzcie, dobra. E, czy ja mogę to jako... A, to tak i tak, okej. Dobra, to niech ona tutaj weterynarz sobie robi nad pawiem. Fajnie. To trochę chyba zajmie. O, na pewno trochę zajmie. Dobra, to niech ona tu robi. W sumie mogłam to wcześniej zrobić, ale się nie spodziewałam. E, czekajcie, bo chcę zobaczyć, gdzie jest weterynarz. Klinika weterynar. Czemu tu atrakcyjny element scenerii? Hm, nie wiem. Czemu takie tutaj dziwne są oceny? Hmm, dobra. To niech to się robi. Ciekawe, czy właśnie te badania to potrzebują... Chociaż chyba nie. No dobra, to niech się na razie robi. Bo na razie tutaj pawie to tak... No. <laughs> Nie mają żadnych tutaj urozmaiceń. E, dobra. Tu mamy chyba jeszcze udogodnienia. Tak, tak, tak. I ja nie, nawet nie wiem, czy tutaj mamy jakieś informacje. O, edukacja. Tylko co to jest? Głośnik muzyczny. O, znak. Właśnie chciałam taki znak informacyjny. O, o, o. Poczekajcie, bo to jest stanowisko edukacyjne na wybiegu. Na wybiegu. O, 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 dobra. Zestaw, co za zestaw? Tu, tu tak będzie wyglądać, tu tak. Czym to się różni? A to jakoś tak dziwnie wisi. Ej, dobra, to dajmy to może. To tak na razie, no, nie będę z kasą tutaj, wiecie, tak jakoś. <gasps> Co tutaj się dzieje z tą... Co to jest? Wezwij technika, no bo ja nie wiem, co tu się wydarzyło teraz.
Czekajcie, wiecie co, że ja nie wiem, czy ja tutaj nie zmienię tego. No bo teraz nie wiem, czemu to się takie dziwne zrobiło. Takie jakieś dziwne. Nie wiem, dobra. Jezu, znowu jest... What? Co to? Nie, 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 nie. Nie. No połącz to. Super. Nie. Jak wybieg stał się nieprawidłowy? Czy ja mogę... No, Daj mi to. Super. O, to fajny żywopłot. Szybkość niszczenia mała. A, nie dotyczy. Fajne. Chociaż nie wiem, dobra. Nie wiem, co tu się dzieje. Na razie tak zrobię. On się już naprawił, w sensie gościu naprawił, dobra. Fajnie, fajnie. Chcę jeszcze zobaczyć co i to. Ile to się będzie jeszcze robić? Chyba długo. Tak mam wrażenie, że długo będzie się to robiło. No ale dobra, to niech się po prostu to robi na spokojnie. Mm. Jeszcze przyroda. Ja nie wiem, czy one na przykład lubią jakieś drzewka, czy coś. Ale damy. Poczekajcie, może damy tutaj, patrzcie. Mm. Inspektor przybędzie? Co? A, za cztery miesiące, dobra. E, motyw. Własność. Biom. Hmm, dobra, to nie będę brać. A może w sumie weźmy sobie biom tajgę. Nie, w sumie tropiki, sorry, tropiki, żadną tajgę. Mamy bambus. Kurde, ja tu nic nie widzę. Agawa. O, jaka malutka. No co, co? Awagę chyba... Agawę, agawę możemy chyba dać, co? Już jakby te pawie chyba nie będą narzekać na agawę. Sobie będą rosły, będzie tutaj rosło sobie fajnie. To jakieś drzewko, to też dajmy tu. O! I tutaj przy ich miejscu mieszkanka. To to jest kamień. O Jezu, jaki duży. Nie no, ja kamienia chyba nie chcę. Kamyczka, kamyczka. Dobra, ale pamiętam, co miałam dać. Teraz mi się przypomniało. Za chwilę sobie obejrzymy pawie, jak będzie dzionek oczywiście. Ale wiecie, co miałam dać? Mm, miałam dać udogodnienia.
Hmm, poczekajcie. Kosze, ławki. Dobra, dajmy tu kosz. Kamera bezpieczeństwa. I tutaj są donejciki, czy jak to tam się nazywa. O, kosz, kosz. Witam. Tutaj też. I tutaj też. Czekajcie, bo ja chciałam dać tutaj. Ła, jak to jeździ. O. Witam, witam. U, tutaj bardzo ładnie państwo. Czemu to tak mi jeździ? O, świetnie. Wrzucajcie, wrzucajcie. Dobra. O, pani idzie dać tutaj im jedzonko. O. Uuu, dużo dostały. Dobra. Uuu, biegnie sobie. Dobra. E, siedzenie do wykładu, siedzenie do wykładu o zwierzętach. Uuu, jakie fajne. Czekajcie, zobaczymy jeszcze sobie raz, jak to tam idzie. Ciężko, ciężko idzie. Ale dobra. E, co jeszcze chciałam, wiecie co jeszcze chciałam? Zatrudnić sobie. Jak to inspektor przyjedzie za dwa miesiące. To tak szybko mija. <gasps> Odblokowałam osiągnięcie. Badanie zakończone? Tak. Uuu, ukończone badania, okej. Jej. Dobra, i teraz możemy sobie wziąć udogodnienia, nie. Przyroda, wybieg, o, o, o. Gatunek. Teraz możemy wziąć sobie pana pawia indyjskiego. O, patrzcie, mamy powolny karmnik. Dajemy go sobie tu. Git. <laughs> I tylko to. No, no dobra. I teraz zobaczmy sobie pana pawia. Okej, patrzcie, urozmaicenie pięćdziesiąt procent. Teraz sobie go obejrzmy ładnie. Ale ładny. Uuu, idzie sobie spać. Uuu, jaki słodzieczek. Dobra. Ale naprawdę, zobaczcie, jaki fajny, fajny, fajny pupek. To jest kinowa. Aha, czyli my się tutaj nie poruszamy, a tutaj możemy się poruszać. Fajnie. To jest jego... Poczekajcie. I tutaj jest pani Paw. I ona tak wygląda.
Fajnie. Też bardzo ładnie. Dobra. Więc co? Y, to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli Wam oczywiście się podobał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję i widzimy się jutro na kolejnym. I znowu za mało gotówki. A czy ja mogę jakieś pożyczki? Pożyczka. Hmm, odsetki dziesięć procent, lata trzy dziesięć, lata cztery czterdzieści. Jeżeli będę tak spadać, to oczywiście wezmę pożyczkę, a na razie, na razie nie potrzebuję. Więc co? Widzimy się jutro. Do zobaczenia i odbiorę nagrodę. Okej, pa!